Podział majątku wspólnego. Jak można go uzyskać? Nazywam się Agata Flis i jestem radcą prawnym. Istnieje kilka możliwości. Po pierwsze, w postępowaniu rozwodowym na zgodny wniosek stron sąd może podzielić majątek i jest to opcja najtańsza. Po drugie, także sądowo, tym razem już w sądzie rejonowym jako osobne postępowanie. I ta procedura z kolei trwa najdłużej i zazwyczaj jest najdroższa. Jednakże jest jedyną opcją, kiedy istnieje spór co do tego, w jaki sposób chcielibyście ten majątek podzielić. Trzecia możliwość w formie umowy, z tym, że jeżeli w skład majątku wspólnego wchodzi nieruchomość lub spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, to wtedy umowa musi mieć formę aktu notarialnego, także trzeba się wybrać do notariusza. U notariusza również musicie być zgodni. Jeżeli chcielibyście podzielić majątek w formie umowy, bo jest to opcja najszybsza, ale istnieje między Wami jakiś spór, nie jesteście dogadani co do wartości mm, jakiegoś składnika majątku, to warto przeprowadzić negocjacje i postarać się dogadać, bo naprawdę można zaoszczędzić sporo czasu, a także pieniędzy. Jeśli potrzebujesz pomocy przy podziale majątku, czy to przed sądem, czy jeżeli chodzi o jakieś negocjacje, chciałbyś, abym sporządziła pismo czy umowę, to zapraszam do kontaktu. Mogę udzielić jednorazowej konsultacji prawnej lub poprowadzić całą sprawę kompleksowo, żeby pomóc Ci podzielić się majątkiem.